Hej widzowie, dzisiaj sobie chciałam nagrać jakiś tam odcinek, mówię, ale zauważyłam to już ostatnio to widziałam, myślałam, że ktoś po prostu jakiś nowy props jest w propsach, a tu zaglądam, a tu coś takiego. I niby to ma być cyrk, ale nie wiem, czemu tu pisze przyjeżdża z 0, 3 dni i 10 godzin. Tu jest dostań nagrody, ciesz się jazdami, graj w gry. No, no, no. I tu jest odcinek. Oglądamy teraz go razem. Oj. Wow, ładnie, co nie? Tak będzie chyba po prostu wtedy. No. Będę. I chyba już wiem, gdzie to jest, widzowie, więc tam pojedziemy. Bo naprawdę wiem, gdzie to już jest, bo tam się trochę przyjrzałam. Co to będzie w ogóle? I to będzie o tu, wydaje mi się. Gdzieś tu. Ale pójdziemy i zobaczymy. Myślałam, że coś jest na propsach po prostu, nie? I postawił ktoś sobie, bo to ja to już ostatnio widziałam, ale nie wiedziałam, że to będzie ten. Tak, to jest przy stacji, dobra. To przy stacji, to wiem, gdzie jest przy stacji. Dobra. Dobra. I teraz... A, dobra, to tu będzie. No to chyba tyle, widzowie. Na dzisiaj to bajo. Tylko taką informację chciałam dla was powiedzieć. Baja!